Tyrać nie wiem, co znaczy. E, Wczoraj widziałem Widzew post na, na tych socjalnych mediach, a tyrać na Google Translate nie było. <laughs> Jeżeli mam wybierać ciężką pracę dla drużyny albo tylko strzelić bramki, wybieram oboje. No chyba tak. W Krakowie było tak, nie? Dużo pracowałem dla, dla teamu, a miałem na końcu gola, asystę, a trzy punkty, tak. No tak, ciężka praca jak zawsze. Chcemy presować, chcemy grać ofensywnie, strzelić bramki. Strzeliliśmy trzy bramki, wygraliśmy. Do, do, dobrze poczucie, dobre poczucie.
Uh, first I try to adapt a little bit because this league is a uh, little bit harder, faster than in Slovakia. But now I feel uh, every game I feel a little bit better, and uh, I'm just glad I have this new experience and I can improve myself. I think the first is always the defense, but I always try to support the attack, and uh, of course I want assists and this, this uh, things, so I try to attack and that's all. I'm, I mean, it's always harder when we get the first goal, so we have to turn it to, to win. But I feel like in this team, uh, even if we, we are losing, we can always score more, more goals than opponent and we win.
A na mnie jest kontynuować pracować dalej, strzelić bramki, a potem myślę, że, że, że nie ma problemu. Jeżeli będzie pokrać, kontynuować tak, będzie dobrze. No tak, to chcemy wygrać, jak zawsze. A gramy, gramy doma, zawsze w dwanaście, a mam nadzieję, że będzie dobrze, a wierzę, że będzie dobrze, że wygramy, a będziemy na pierwszym miejscu. miejscu.
Oh, I hope I am enough strong to, to stay in the first eleven, and we'll see how my performances will go, and uh, I will try to be better every game. Our first game here, I find it very beautiful, and the uh, fans were amazing, and it's, uh, it's different than in Slovakia for sure.
And uh, I was happy after the game that so many fans come to watch us, and uh, it is uh, great support from, uh, from them.
Jak Widzew gra zawsze do końca, nie? Tak ja też. Tak zawsze graję na, na ma- zawsze gram na maksimum, a zawsze do końca. Na, ja, ja, po angielsku teraz. Uh, on, when you do something in the maximum, when you put all your effort, this will come back, I know. So it doesn't matter if it comes back in the first minute or the last minute, the feeling is, maybe in the last minute it's even better feeling.
No, we had we haven't had uh, this big stadium, but uh, it I think it was never full. So it's nicer when you see a full stadium and uh, everybody supporting. Uh, yes, club helped me with, uh, with my apartment and this stuff. And uh, it's bigger than in uh, Bratislava, in uh, Slovakia. So it's, it's quite similar, the lifestyle, but uh, there are a lot more people. So uh, I would say that uh, it's a new challenge, but I like it here. I think uh, it's not that much different from uh, living in Slovakia.
Chcę strzelić dzie- e, dziesięć bramek minimalnie. Tak. Minimum, tak. Chcę strzelić. Wierzę, że tak, że strzelę dziesięć bramek, bo ostatni sezon grałem tak czterdziestym procent minutu, to miałem pięć bramek. Teraz, jeżeli będzie grać więcej, sto procent, sto procent wierzę, że będzie dać minimum de- dziesięć bramek. Teraz, jak też w Mielcu, e, strzeliłem bramkę, to był minimalny offside. Teraz e, pro- przeciw Cracovii strzeliłem dwie, jedna też była offside, ale też minimalny, tak myślę, że tak będzie, będę kontynuować, że tych dziesięć bramek minimalnie będę mieć na końcu. Tak, oczywiście, tak ja, jak gdzieś czytałem, że jestem pierwszy defensywny zawodnik Widzewa. To tak jest, bo myślę, że jako pierwsza linia nasze, że robimy dużo pracy dla teamu, że robimy ten pressing, a myślę, że to pomoże teamu dużo. A chcemy, chcemy pomóc teamu, bo potem Team pomoże nam, żebyśmy strzelili bramki, a grali ofensywnie, a musimy wszyscy, wszyscy spolu, współpracować razem, a potem będzie sukces dla całego teamu.
Uh, with my girlfriend, I think we went on some uh, walks and this stuff, and uh, we tried to see some restaurants, new places, uh, some shopping malls. So I think I didn't see the whole city yet, but we try to, to go around and see most places. Mm, I mean, we feel like uh, before every game we, we are focused. I think we are ready, and we want to win this game for sure.
Wszyscy, wszyscy robili wszystko, wszystko dla mnie, żeby był gotowy na mecz z Cracovią. A jak gadałem, że trenowałem tylko w sobotę a niedzielę, to chcę jeszcze raz podziękować wszystkim, bo było dobrze, a oczywiście trenerowi, który, który mi dał tu szansę, a który wierzy w mnie, tak chcę po-, podziękować wszy-, wszystkim. Nauka polskiego idzie mi chyba dobrze. Mówić, myślę. No tak, e, codziennie, codziennie tak gadam z kolegami. Tru-, trudno jest pisać, to jest trochę trudne, ale tak rozumiem prawie wszystko. A tak mogę, mogę już mówić coś, co, kiedy potrzebuję coś, ale żeby describe something, to jest, to, to jest trochę trudne.